A ta będzie pływać w przyszłym roku. Zobaczcie, co się stało. Bardzo piękny bukiet. Myślę, że pani będzie zadowolona. Fajnie to wszystko wygląda.
A teraz jedziemy po nasz projekt, naszą łódź, którą budowaliśmy w tym roku.
Żeby kolorystycznie grało. No nie mamy pomysłu właśnie na to. I jeszcze chcemy Was się jedną rzecz zapytać od razu. Może też nam poradzicie.
Tylko teraz trzeba wodę wypompować przed sezonem zimowym.
Będziemy sprzedawać tę łódź. Także jak ktoś jest zainteresowany, to odezwijcie się do nas. Nagram Wam jeszcze keję, która już prawie stoi na brzegu.
Witamy kochani serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki szybki odcinek, bo nastała jesień, zbliżamy się do końca sezonu. Mamy prawie listopad, a my dalej na wodzie. No tak wyszło. Stany wody bardzo niskie, ale zobaczcie, jaka piękna jesień. Drzewa się ozłociły, jest mega kolorowo. No i przepięknie, szkoda, że słoneczko nie świeci. A jesteśmy dlatego, że mamy kolejne zaręczyny. W tym roku to już chyba rekord, żeśmy pobili same zaręczyny. Jeszcze czekamy potem na sesje ślubne po tych zaręczynach wszystkich, które u nas były. Może te parę się u nas pojawią na sesji ślubnej. Będzie to dla nich jakieś ciekawe połączenie, wspomnienie. Zapraszamy Was do oglądania odcinka.
VIP Jacht Solina.
Agata pucuje ostro. Ja myłem pokład. Pan przyniósł piękne kwiaty. Zaraz może nagramy kawałek, jak wyglądają kwiaty. A tutaj po deszczach u nas tak się zbiera na dachu. No ale jak są takie dachy niesztywne, no to tak to po prostu jest. Jak tam?
No, wszystko gotowe. Elegancko.
Pokażę Wam teraz, jak Agata tu naszykowała w środku.
Pan kupił tak wysokie kwiaty, że ciężko było je gdziekolwiek zmieścić.
No. Zobaczcie, jak jest pięknie. A to są przekąski też pan po prostu sobie tutaj no, przygotował. Łóżeczko elegancko zaścielone. Zobaczcie, tutaj kuchnia przygotowana. Wszystko jest. No i te kwiaty. Bardzo piękny bukiet. Myślę, że pani będzie zadowolona. Fajnie to wszystko wygląda.
Będzie romantiko, nie?
No, ale piękna jesień. Tak się w momencie w tym roku zrobiła. W tamtym roku pamiętam, że jak byliśmy tak też chyba w październiku, na początku, to w krótkim rękawku tutaj wychodziłam.
Było coś takiego, ale to na początku października.
A dzisiaj kurtka, gruby sweter, masakra. Ta jesień przyszła zbyt szybko i zbyt krótkie było lato.
Ale nie jest tak, wiesz, no 12 stopni to nie jest tak dramatycznie jeszcze.
No, ale no nie ma tej pogody w jesieni w tym roku. Kiepsko. Kiepsko to widzimy. Jeśli chciałbyś kupić łódź większą, mniejszą, otwartopokładową czy też z kabiną, zapraszamy do kontaktu z nami. Zostaliśmy dealerem łodzi. Na pewno każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Wybór jest bardzo szeroki, a do tego mamy ekstra rabaty nie tylko na łodzie, ale także na pełne wyposażenie. Zapraszamy do kontaktu, numer telefonu jest na ekranie.
Nagram wam jeszcze keję, która już prawie stoi na brzegu, bo woda opadła strasznie. A tam jak pada deszcz, to tak z góry się leje, że aż takie normalnie koryta się tworzą. Rowerki trochę zalane, niektóre toną, a wszyscy stoją na kei. A to dlatego, że no niestety nie da się wyciągać łodzi, bo jest tak niski stan wody, że slipy po prostu nie działają. A tu jakaś nowa łódka, tego nie widziałem wcześniej. Będziemy musieli coś zrobić, jeszcze tu wam pokażę takie coś. Jak pamiętacie z poprzednich odcinków, to naklejaliśmy w tym roku samodzielnie, a to jest fabrycznie było i zobaczcie, jak nam się odkleiło. I może ktoś nas ogląda taki, co poradziłby na ten temat, co to z tym zrobić, czy to odrywać, przyklejać, czy nie odrywać, czy odrywać całkiem i zamawiać takie, żeby kolorystycznie grało. No nie mamy pomysłu właśnie na to. I jeszcze chcemy Was się jedną rzecz zapytać od razu. Może też nam poradzicie. Pamiętacie nasze tutaj przygody klienci nam zrobili.
I też no podpowiedzcie, co to z tym robić. Bo nie wiemy, jaki ral jest tego czerwonego koloru. Jak to naprawić tą zaistniałą sytuację. No i z tyłu też są takie rzeczy, widzicie? Co to z tym zrobić? Może nam poradzicie.
Przenosimy się do samochodu. 2 dni później. Zaręczyny się udały, wszystko przebiegło pomyślnie, więc panowie, jak macie jakieś wątpliwości, czy wasza pani się zgodzi, to u nas wszystkie zaręczyny są na tak. Także zapraszamy w kolejnym sezonie. Będziemy działać już od samego początku, pewnie końcem kwietnia, może nawet szybciej się uda, zobaczymy, jaka będzie pogoda, jak będzie keja przygotowana. Dajcie znać wcześniej, żebyśmy też przygotowali dla Was, bo mamy fajne pakiety na przekąski, na kwiaty, no wszystko przygotujemy tak, aby i pani, i pan byli zadowoleni. A teraz jedziemy po nasz projekt, naszą łódź, którą budowaliśmy w tym roku. Można powiedzieć, że wreszcie została ona ukończona, bo jeszcze były tam takie pewne rzeczy do robienia. No i jedziemy ją, zapinamy i zabieramy na zimowanie do domu. Wreszcie, co?
No wreszcie, wreszcie.
Długo to trwało. No, a już mamy, co, prawie listopad.
Zajechaliśmy po odbiór. Wszystko już poszykowane, porobione. Trzeba będzie tylko jeszcze przemyć, bo się troszkę nabrudziło. Zabezpieczony ładunek. I zaraz będziemy ruszać w drogę. I parkować się. A ta będzie pływać w przyszłym roku. Zobaczcie, co się stało. Przy okazji oberwała druga. No, masakra. Pocinam sobie znowu busem. Fajnie, elegancko. Podoba mi się. Może to byśmy taki zamówili. Jeździlibyśmy tak, wiesz, jak firma, nie?
No, może, kto wie.
No, a nie tak tym naszym Mercedesem biednym się tak męczy z tymi łódkami i męczy, co?
Nie no, mówiłeś, że się nie męczy.
No, ale ostatnio jak żeśmy załadowali tamtą łódkę, to siedział nieźle.
No.
Była przygoda.
Ale za to jest piękna jesień, choć dzisiaj wieje okropnie.
Listopad.
No.
Oj, kto to widział łódki w listopadzie z jeziora ściągać? Tak nas to jakoś, bo niska woda i nie dało się. Przybyło 70 centymetrów. Także wyciągamy czym prędzej, bo za chwilę ma 2 tygodnie nie padać i znowu będzie gorzej. Zapora upuści wodę. No i będzie problem. A tu widzę, drogę zrobili do promu. Popatrz, jak ładnie.
O, elegancko. Coś się dzieje po sezonie. To dobrze, że po sezonie, bo przynajmniej nie ma dużego ruchu i można działać.
No, 14 godzina, tak jestem głodny o śniadaniu, tylko
No.
coś bym zjadł. Może zjedziemy do Żabki na jakąś kawę chociaż.
Tak, jedziemy do sklepu.
Pochwal się, pochwal.
Wyciągamy właśnie kolejną łódkę. W sumie to już czwarta. Nie, piąta. Piąta, jeszcze została nam jedna. No, a dzisiaj ja cofałam pod przyczepę. No i tak idealnie zaparkowałam, że nawet żadnego ruchu nie trzeba było wykonywać, żeby przyczepą siąść na haka.
No to słuchaj, to może ja proponuję, może ty byś sobie E do B zrobiła.
Właśnie tak zaczęłam się nad tym dość mocno zastanawiać.
No.
Ale to zobaczymy.
No, no. To by było co?
No, to by było.
Napiszcie w komentarzach, jak widzicie Agatę, która ciągnie łódkę. <laughs>
No, jakby jeszcze był bus, kto wie. Mieliśmy już wam nic nie pokazywać ze ściągania łódek, ale to chyba wam pokażemy, co tu się dzieje. Próbowaliśmy wjechać przyczepą na ogród, ale <laughs> nie da rady. Zatrzymaliśmy się w połowie domu, w połowie ogrodu, no i dalej nie podjedziemy, bo z napędem na tył. No niestety tak sytuacja wygląda, że Arek przeorał cały ogród Mercedesem.
No. Wygląda to tak.
No, pokaż jeszcze drugą stronę ogrodu. Tutaj stoi kolejna przyczepa.
A.
Narobiłeś.
Wszystko zorałem.
Jeszcze tamta strona, tam z tyłu nie widać, tylko są ślady. No, także było dwie próby, wszystkie zakończone niepowodzeniem.
Katastrofa.
Jedziemy po relaksa, bo wraca z mycia. No, każdemu marzy się jacht z basenem. No to mamy. Tylko teraz trzeba wodę wypompować przed sezonem zimowym.
Tak na serio to nakrywamy łódkę jeszcze raz na zimę. No bo jak widzicie, zrobił się basen, tak jak w tamtym roku. A nakrywaliśmy tak na szybko.
Tak.
I no teraz jest taki pomysł, że na te tutaj rogi w dachu damy takie zabezpieczenia z pianki i będziemy chcieli przykryć łódkę całą z panelami po prostu. No zobaczymy, czy to się nam uda. A zapomniałem jeszcze, że my tam lampkę mamy.
No wiem.
Co z tą lampką, nie?
Właśnie o tej lampce myślałam, że chyba ją się da odkręcić. Tak. Odwrócimy ją w dół.
No to będziemy kombinować.
O.
Prace trwają.
Łódeczkę już nakryliśmy, a teraz zabraliśmy się za porządki. Wszystko, co jest nieużyteczne, co zostało z budowy łódki, no i nie tylko, bo są też cięgna, które zostały zerwane w tym sezonie. Wywozimy na PSZOK i robimy porządki jesienne. Wreszcie.
Całe auto tego.
No.
Stare nasze te pokrowce z łódki. Tu jakieś tam nieprzydatne rzeczy. Agaty klapki. Panel, który nie wyszedł pierwszy przy projektowaniu. Jakaś rura. Trochę tego jest. No trochę ciężko było. A tu nie mogłem wyjechać moim samochodem. Grzebałem. Brakuje napędu 4x4. A jeszcze jest taka jedna sprawa, że w tych przyczepach są takie nogi inne. Tu są takie, co sobie można regulować. My zawsze podkładamy coś pod nogę, a tu podłożyć się nie da, dlatego, bo tutaj jest takie coś, co się po prostu potem nie rozłoży, jeśli jest zbyt mała odległość odtąd dotąd. No i będziemy kombinować teraz z podnośnikiem samochodowym. Może uda się operacja. No i co powiesz?
A co?
No, operacja zakończona powodzeniem.
Pomyślę. Tak, udało nam się podnieść. <laughs> Postawiliśmy deskę. Och, ale zimna jak cholera. Trzeba się zbierać. Ja już mam ręce takie zmarznięte. Ściągamy.
No mi tam nie zimno jakoś.
Oj, nie zimno. Ściągamy pasy.
A, właśnie chcieliśmy jeszcze powiedzieć, że Będziemy sprzedawać tą łódź. Także jak ktoś jest zainteresowany, to odezwijcie się do nas. Zapraszamy bardzo serdecznie. Jeszcze mamy jedną rzecz do sprzedania. Nasz samochód, bo musimy kupić większy. Serwisowany w Mercedesie full, wszystko. Brak rzeczy takich, które wymagają jakiegoś zrobienia. Klocki nowe, tarcze nowe, wszystko sprawne, działa. <laughs>
Wszystko full elegancko.
No. Także zapraszamy serdecznie. Zostawcie komentarz. <clears throat> Jeśli możecie, to tam pytaliśmy wcześniej o te rzeczy przy łodzi, jak to rozwiązać temat. To zapraszamy do komentowania, do poradzenia nam. Może jakoś damy sobie z tym wszystkim radę.
No i chciałam jeszcze powiedzieć, że Arek elegancko zaparkował. No, za pierwszym razem i wjechał perfekcyjnie, tak bliziutko drugiej łódki, że jest na ciasno, tak jak być powinno.
No bo wreszcie zrobiłem B plus E.
<laughs> A no tak, no do czegoś zobowiązuje.
<laughs> A wcześniej miałem tylko B96 miałem wcześniej tylko, nie? A teraz już łódki coraz cięższe i trzeba było zrobić B plus E. Jeszcze tylko na motor muszę zdać, bo też jestem w trakcie robienia, także dzieje się cały czas u nas, nie? Pozdrawiamy Was serdecznie,
Zapraszamy do oglądania kolejnych naszych odcinków. Dziękujemy, że nas oglądacie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach VIP Jacht Solina.
bo pewnie jeszcze coś będzie, nie?
Myślę, że tak.
Jak nie z Polski, to z zagranicy.
VIP Jacht Solina.